Cześć wszystkim, tu Weronika Broilo, witam Was na kanale All Things Style. Jest to kanał, w którym przekazuję Wam, jak ubierać się minimalistycznie, ponadczasowo, czerpiąc z wiedzy i przekazując ją Wam, którą zdobyłam już x lat temu, wiele, wiele lat doświadczeń. Pozwoliło mi zbudować szafę, na której mogę polegać, ponadczasową, która w większej mierze jest oparta na zrównoważonej modzie, czyli takiej z second handów lub też z platform rzeczy używanych. Też inspiruję się bardzo światową modą, pokazami mody i różnymi markami, o których wiele razy przewijam wiedzę w moich filmach, więc dla tych, co są nowi, zachęcam Was do wglądu w moje poprzednie nagrania, ale również też różne tajniki szafy, które przekazuję Wam i dzisiaj też jest taki filmik, który ponownie chcę Wam pokazać, jak co miesiąc. Ominęliśmy październik, więc zrobimy dzisiaj z 2 miesięcy zestawienie moich ulubieńców szafy, czyli coś, co nosiłam najczęściej w danym miesiącu. Zawsze jest to 5 rzeczy, które selekcjonuję z szafy względem częstotliwości ich noszenia. Z jakiegoś powodu po prostu częściej po nie sięgałam, więc chcę Wam przedstawić w pigułce dzisiaj 10 stylizacji z użyciem tych 10 rzeczy z 2 miesięcy poprzednich, no bo już dobiega nam koniec listopada, więc można powiedzieć, że teraz z 2 ubiegłych miesięcy. Dodatkowo dla tych, co są nowi na kanale, chcę Was skierować na moją stronę varjestudio.com. To jest domena, na którą umieszczam dla Was wyselekcjonowane przeze mnie ubrania second hand. Również moje usługi stylizacyjne, możecie się do mnie zgłaszać na hello@varjestudio.com lub przez formularz kontaktowy na stronie. Są wymienione usługi, które oferuję Wam. Możemy się spotkać online, możemy się spotkać osobiście. Przejrzę Wasze szafy, względem tego mojej wiedzy, doświadczenia Wam pomogę to wszystko razem ułożyć w taki sposób, abyście mogły z łatwością same budować stylizację, bo też widzę nieraz komentarze od Was, że macie świetne rzeczy w szafie, ale nie wiecie, jak to łączyć, więc tutaj wchodzę ja i będę mogła Was nakierować, w jaki sposób fajnie jest ubrania zestawiać, aby dalej było z klasą, lecz pokazywać, że minimalizm nie musi być nudny. Możemy to przełamywać różnymi akcesoriami w taki sposób bardzo świeży i na topie, ale jednocześnie nie śledząc trendy ślepo. To też próbuję Wam przekazywać, aby nie kupować ubrań względem trendów i sezonowo, tylko tak patrząc, że dana rzecz będzie też modna za 15 lat i tak dalej, i tak dalej. Chcemy budować szafę ponadczasową, taką, która nam przetrwa czas i przetrwa wszelkie trendy z pokazów i z sieciówek, wszystko, co nam tutaj wokół oferują, bo jest tego przesyt, więc ktoś, kto jest trochę zagubiony w tym wszystkim, może mieć trudności z sposobem dobierania. Wiele razy widzę, jak źle są dobierane ubrania, więc tutaj to też był taki dla mnie nudge, że tak powiem, motorek do działania, aby stworzyć ten kanał dla Was, abym mogła przekazywać właśnie troszkę inne spojrzenie na modę, świeższe. Wiele razy staram się, aby te moje stylizacje jednak otwierały nieco Wam oczy i może też wpłynęły na to, jak Wy się ubieracie, więc też chcę wspomnieć o tym, że było mi bardzo, bardzo miło spotkać Was na targach, na których VARJE, mój second hand się pojawił wraz z moją kolekcją VARJE Studio, więc dziękuję tym, którzy się pojawili. Jesteście wspaniałe, naprawdę to jest przemiłe, że mogę spotkać Was osobiście, więc bardzo dziękuję tym osobom, które się pojawiły i szczerze wzruszyło mnie to bardzo, że to, co robię tutaj na kanale, zarówno firmowo na VARJE, jak i tutaj na YouTubie, że to, co robię, ma sens, bo robię to dla Was i wszelkie Wasze komentarze i pozytywny odbiór to jest dla mnie wielki progres i motywacja, więc bardzo Wam dziękuję za to i ściskam, pozdrawiam. A jednocześnie myślę, że na targach jeszcze się pojawimy. Są to targi Jestem Vintage, Jestem Slow, są różne, więc też na Mysiej w Warszawie, więc na pewno jeszcze się pojawimy na któryś nieraz. Ale teraz chciałabym się też skupić na dodawaniu nowych elementów do kolekcji, więc bądźcie czujne, bo będę o tym informować na naszym Facebooku, na Instagramie VARJE Studio, jak i również tutaj na YouTubie. Kilka modeli nam się już wyprzedało, więc chcę też modyfikować to, co już było, w inny sposób Wam to przedstawiać, dalej bazując na tych podstawowych elementach garderoby, które są w naszej kolekcji. Więc zerknijcie na varjestudio.com, aby zerknąć, na czym nasza kolekcja polega. Zachęcam Was też, abyście przeczytały dział o nas na stronie. Będzie to takie troszkę bardziej zagłębienie w temat, czym w ogóle VARJE jest dla mnie, dla nas jako firma. Więc tyle słowem wstępu. Zaczynamy z październikiem, przejdziemy przez 5 rzeczy, obok zobaczycie stylizację, tak jak za każdym razem w tego rodzaju filmach. Dalej przejdziemy na listopad. Pierwszy ulubieniec z października to ten oto płaszcz granatowy, uwielbiam go, uwielbiam. Jest bardzo prosty, z prostym kołnierzem i długi. Przede wszystkim ta długość to jest to, na co powinniśmy zwracać uwagę, aby te płaszcze były długie, oversize, żeby dały nam tą swobodę wsadzania pod nie marynarki, swetry, bluzy. Więc to, co mi się tutaj spodobało, to to, że jest taki głęboki granat. Szczególnie jak zobaczyłam go pierwszy raz, to skojarzyło mi się, że do lakierowanych czarnych kozaków by wyglądał świetnie. Tutaj mamy takie zapięcie przez szlufkę, guziczek, resztę guzików chowanych. Więc mamy jakby główny punkt programu tutaj u góry to jest ten kołnierz. Jest to 100% wełna, przepiękny, prosty i szczerze w płaszczach im prostsze, tym lepiej, bo po prostu cała ta otoczka typu torebka, buty, to wtedy robi robotę, co mamy, jakie kolczyki, czy jakaś balaklawa, no to wtedy nam robi całokształt. Prostota tego płaszcza to jest to, co mnie bardzo ujęło.
Jego kolor, oczywiście, że jest wełniany, również i długość. Pikowaną kamizelkę białą. I to jest coś, co bardzo nawiązuje do skandynawskich sieciówek typu COS, Arket, & Other Stories, które uwielbiam, o których też mówiłam w filmie, co przywiozłam ze Sztokholmu, jak też wspominałam też o skandynawskich markach w tamtym nagraniu, dla tych, co nie widzieli, wklejam tutaj. No i tutaj mamy coś, co może na pierwszy rzut oka by wyglądało troszkę jak podszewka, ale jednak jest bardzo prostą kamizelką. Mamy też tutaj taką metkę z tyłu, widoczną czarną, co nie szkodzi w sumie. Ale jest to rzecz, która po prostu świetna jest do warstwowania, można założyć pod prochowiec, zapiąć całość, można polar czarny zapiąć pod szyję i założyć pod to, można założyć koszulę, aby nadać troszeczkę tekstury pod to koszulę i właśnie o to chodzi, żeby warstwować ubrania, łączyć też nieoczywiste materiały, z tym też właśnie założyć jakąś sukienkę satynową z długim rękawem, też by wyglądało świetnie. Po prostu nieoczywiste połączenia to jest to, co lubię najbardziej i ta kamizelka pozwala mi to robić, jak nic innego. Fajnie jest też zobaczyć coś z lumpeksu, co nawiązuje do różnych marek sieciowych, tak? No bo wiadomo, że taka kamizelka w sieciówce by kosztowała około 300 zł, a w lumpeksie można ją znaleźć za 20, za 15, zależy, tam z metki sobie liczą i tak dalej, więc świetna rzecz, nosiłam bardzo często i na sportowo, i na elegancko, więc w październiku ta kamizelka towarzyszyła mi wiele razy, nawet zakładałam ją pod ten płaszcz, który widziałyście przed chwilą. Dalej mamy kolejny płaszczyk, no i wiadomo, było troszkę deszczowo, sięgałam po coś już ze strychu, zdjęłam to, co jest dosyć wodoodporne. Mamy tutaj taki płaszcz, który bardzo mi przypomina jeden, który miałam kiedyś, słuchajcie, z lumpeksu. Miałam taki ze stójką zapinany na metalowe guziki, właśnie taki gumowy. No i zdecydowałam się wtedy, że na Varie go sprzedam i szybko się sprzedało, ktoś ze Szwajcarii go kupił. Swego czasu na początku istnienia Varie wstawiałam też rzeczy na Etsy, więc stamtąd też ludzie zamawiali. No i wtedy właśnie poszedł. Ale był tak piękny, słuchajcie, jakiś koleś go kupił, więc też fajna sprawa, że jakiś facet będzie go nosił. Był to taki styl unisex, więc okej. Tu też bym powiedziała dosyć unisex, to jest to, że szeroki prochowiec gumowy taki, słuchajcie, wodoodporny, z takiej gumowej tekstury, z kapturem w ten sposób ciekawie wszytym za kołnierzem, więc to jest super. Ma też ściągacze kaptur w takim stylu sportowym. Mamy pas, zresztą widzicie obok, jak tutaj się oplatam, jest dwurzędowy, no po prostu coś wspaniałego, do kaloszy, do kozaków na obcasie, fajne przełamanie właśnie stylu sportowego z eleganckim, łatwo to łączyć właśnie z sukienkami, z spódnicami, bardzo przez ten kaptur nawiązanie do marki Vetements. Demna Gvasalia właśnie jako dyrektor kreatywny dużo razy wprowadza właśnie takie elementy, czy w Balenciaga też tutaj mamy nawiązanie, więc tekstura tego płaszcza, to, że ma taki sportowy, taki trochę wampowy styl, bym powiedziała, naprawdę jest sztosem, świetny i zarówno do bluzy, jak i do sukienek, do sportowych butów takich bardziej mocniejszych na jakimś traperze. Fajne, fajne połączenie naprawdę i właśnie to nawiązanie do kontrastów w modzie. <clears throat> Podoba mi się ten materiał gumowy, taki nieoczywisty na prochowiec, bo zwykle prochowce znajdujemy w bawełnie lub w takim właśnie szorstkim materiale ortalionowym, ale jednak w takim gumowej teksturze to jeszcze się nie spotkałam, więc to jest ekstra. Co dalej? Mamy spodnie, które już widziałyście nieraz na kanale, one były zakupione w Sellpy, na platformie Sellpy już jakiś czas temu, ale uwielbiam je niezmiennie i to jest rzecz całoroczna. To, że mają taki właśnie print, wcale nie znaczy, że to ma być tylko właśnie na wiosnę, lato. Uwielbiam ten geometryczny, beżowy print na tej szerokiej nogawce. Nawiązanie do marki Totem, nawiązanie do tej chustki z Totem, którą ostatnio Wam pokazywałam, którą zakupiłam w Sztokholmie jakiś czas temu. Oczywiście nawiązanie znowu do tego filmu, o którym przed chwilą wspomniałam, więc dla tych, co nie oglądali, zapraszam tam. Niekoniecznie bym nosiła już z tą apaszką, bo to już byłoby trochę za dużo tej geometrii, tego wzoru, ale jednak to do koszuli, czy do swetra beżowego zwykłego, czy do czarnego. Po prostu o ile nie noszę dużo wzorów, tak ten wzór bardzo do mnie przemawia. Nawet ostatnio zakupiłam taki set koszuli, spodni z H&M-u, w taki właśnie geometryczny wzór, beżowy set w czarne wzory, więc to jest też świetne, będę mogła założyć z mulami, czyli z klapkami zabudowanymi wiosną, latem, czy do japonek, nawet na samolot, bardzo wygodna rzecz. Więc tutaj mamy taką grubszą wersję tego tematu. Fajnie, że jest gumka tutaj, więc łatwo je się wciąga, nie ma żadnych suwaków. Też nosiłam bardzo dużo razy, wiele razy z moimi ugami, czyli takie po prostu na platformie ocieplane buty krótkie do kostki, które noszę najczęściej, kiedy jadę po córkę na przykład do przedszkola, to często nosiłam te spodnie. Również z skórzanymi kurtkami wyglądają świetnie. Jeśli chodzi o październik, nasz ostatni ulubieniec to są kowbojki, ale to też nie takie oczywiste kowbojki w szpic, tylko bardziej właśnie w kwadrat czubek. Bierzemy coś takiego, co jest takim bardziej modern take, nowoczesnym zagraniem kowbojek. Dlatego, że mamy właśnie ten czubek kwadratowy, między kwadratem a prostokątem, taki geometryczny. Też nie powiedziałabym, że całkowicie odchodzimy od szpicu, nie, wcale tak nie jest, ale jednak coś jest w tym czubku takim bardziej kwadratowym lub prostokątnym, co nadaje nam bardziej modowego klimatu, więc polecam Wam sięgać po tego typu czubek, jeśli chodzi o kozaki. Nie okrągłe, nie aż taki szpic mocny, tylko właśnie coś takiego byłoby super. No i ten obces jest bardzo taki gumowy, mocny, naprawdę stabilny, wygodne buty, mogłabym w nich przechodzić wiele, wiele różnych spacerków, więc to jest świetne i są toporne. Szukam takich właśnie topornych butów skórzanych, świetnie wykonanych, wsuwane są, nie mają żadnych suwaków, żadnych elementów srebrnych czy złotych, to też polecam Wam, aby te buty były takie proste. Suwaki często odwracają uwagę od stylizacji, więc tutaj starajmy się, aby nasze Takie jedne botki, które uwielbiamy na co dzień najbardziej, były proste, trochę toporne, żeby dodawały trochę pazura stylizacji, a jednocześnie takie ponadczasowe. Więc zwracajmy uwagę też na ten czubek. Uważam, że robi robotę tutaj w tym przypadku. No i tyle, jeśli chodzi o nasz październik. Staram się szybko Wam tutaj opowiedzieć, dlatego że jak wiecie, w ciągu dnia już się ściemnia tak szybko, że ledwo zdążę ze wszystkimi. Wcześniej robiłam dla Was stylówki, teraz nagrywanie, więc staram się jak mogę, aby przed tym zachodem Wam to przekazać. <laughs> Okej, jedziemy z listopadem teraz. No i jak aura się trochę zmieniła z listopadem, było kilka dni takich mroźnych, to oczywiście, tak jak nieraz mówię, nie jestem zbytnio fanką czapek klasycznych, także sięgam po balaklawy teraz i nie tylko. Chcę Wam pokazać opcję, która jest z Paryża, którą przywiozłam 2 lata temu. Tak jakbyście połączyły właśnie balaklawy razem z szalikiem, więc mamy taki czepek z szalikiem od razu i uwielbiam ten patent, bo po prostu zakładam w ten sposób. No powiedzmy sorki, mam teraz spinkę akurat, ale o, tak to się robi. Więc naprawdę z klasą rzecz, fajnie, nawet do puchowej kurtki, takiej grubej, czy do płaszcza, świetnie gra, zakrywa uszy, mogę sobie to zawiązać jak chcę, mocniej, jeżeli bardzo wieje, no to mogę sobie dostosować. Czasami jest tak, jak mamy balaklawę taką klasyczną, że jednak te uszy nam wystają. Nie jest tak, żeby za każdym razem aż tak było blisko buzi, może się rozciągnąć. Mam taką jedną, która już się rozciągnęła, więc to jest fajne, że w tym przypadku mogę tym szalikiem się oplotać i jednak dostosować jakby do pogody, że tak powiem, ścisk przy uszach. No i polecam Wam, polecam mieć coś takiego, ale również takie firmy jak Samsøe Samsøe czy Arket oferują świetne z wełny. Mam jedną z kaszmiru, którą pokazywałam Wam w stylizacjach do pracy na jesień, z Lily Silk, więc to jest też fajne, że jest kaszmirowa, bardzo mięciutka w dotyku. No i planuję jeszcze mieć kilka takich klasycznych właśnie w beżu, w szarości i w czerni, właśnie takich bliższych do twarzy zakładanych. Polecam Wam zamiast czapek nosić tego rodzaju okrycia głowy. Następnie muszę Wam wspomnieć o czymś, co mnie zachwyciło w listopadzie i starałam się to stylizować na różne sposoby. Muszę Wam polecić firmę, która również była razem ze mną na targach Jestem Vintage w Warszawie w Elektrowni Powiśle 16-17 listopada. Dla tych, co byli, to może widzieli, dla tych, co nie byli, muszę przedstawić tą firmę. Świetni ludzie ją prowadzą, pozdrawiam Was zresztą. I fajnie było poznać zaplecze, jak to powstało, jaka jest geneza tej marki i to, że te rzeczy są sprowadzane z Japonii. Jeszcze bardziej mnie przekonuje i myślę, że Was też przekona. Chodzi o kimona w różnych wariacjach, w różnych materiałach, długościach, przede wszystkim wzorach. Więc myślę, że każdy by znalazł jakiś wzór dla siebie. Ja oczywiście nieraz Wam mówię, że kolory beżowo-czarne to jest to, co uwielbiam, niezależnie właśnie od stylizacji, bo to są łatwe kolory do stylizowania, tak? Czerń, beż, szarość, zieleń, granat to są kolory, które po prostu łatwo jest razem mieszać. Więc jak zobaczyłam drugiego dnia targów ten oto okaz wiszący u nich na stoisku, powiedziałam: biorę, nie ma gadania, muszę to mieć. Patrzcie na rękaw, patrzcie na rękaw, jaki to jest sztos. Tutaj jest dołem zszyty, tu wsadzamy rękę, więc ten dół nam wisi, jest to 100% bawełna, Na początku tak nie byłam pewna, czy to len, czy bawełna, to dopiero tak po dotyku i tak obgadaliśmy, że to jednak bawełna jest, ale też mieli piękne z jedwabiu, troszkę bardziej taki teksturalny materiał z zewnątrz, ale od środka taki bardzo mięciutki jedwab. Również pasy do tego takie szerokie, że można się oplatać, więc to jest świetna opcja, aby nosić jako sukienkę na specjalne okazje typu właśnie chrzest, czy komunia, czy wesele nawet, jako gość weselny, coś pięknego, więc wystarczy dobrać idealną do tego torebkę pod kolor na przykład haftu, czy dobrać buty właśnie pod jeden z kolorów pojawiających się na materiale. To jest też właśnie fajna wskazówka. Tutaj mam akurat beż i czerń, więc tu mogę nawet dodać sobie czerwień do tego jako dodatkowy kolor, ale jednak podoba mi się koncept, że założyłam pod spodem satynową bazę w postaci koszuli i spodni, takich szerszych, i wystawiłam trochę tego rękawu spod skórzanej kamizelki. Więc patrzcie, jak ten rękaw się mi ułożył fajnie, jako taka bufka w tej stylizacji. Oczywiście jak zdejmę kamizelkę, to widzicie, jak ten rękaw się układa. Mogłabym się pokusić jeszcze o skórzany pasek i po prostu zostawić kimono tak o, na tych ubraniach, tak sobie, ale myślę, że ta kamizelka też na co dzień trochę przełamuje ten japoński styl, że tak powiem. Oczywiście samo w sobie na jakąś krótszą sukienkę czarną założyła, jadąc do Tokio, oczywiście też użyję tego kimona. Również będę nosiła na bikini na wakacjach. Zastosowanie tej rzeczy jest naprawdę multum, tak wszechstronne. Uwielbiam ten print, naprawdę jest rzecz, którą wiem, że nie kupię w żadnej sieciówce, więc też jak wydaję pieniądze na cokolwiek, to chcę, żeby to było coś oryginalnego. Również jak jeżdżę po lumpeksach i szukam dla Was, też staram się, aby te rzeczy były naprawdę takie wyjątkowe. Kimona od Kimona jest, bardzo Wam polecam. Zresztą nazwę mają super, Kimona jest po prostu świetną nazwą, łatwo zapamiętać, więc oczywiście widzicie tu na dole, zachęcam Was, abyście weszli na ich Instagram, jeżeli cokolwiek Wam się spodoba, jeżeli się spodoba Wam ten, co mam, również do nich piszcie. Wydaje mi się, że na pewno jeszcze będą mieli w takich neutralnych kolorach w swoim asortymencie, więc kosztowo to tak około 300 do 500 zł mniej więcej, szacowo, nie mówię Wam dokładnie, ale no coś pięknego. I latem to jest oddychający materiał, bawełna, więc zdecydowanie będę miała wiele, wiele opcji noszenia. Mamy tutaj jeszcze trzy rzeczy na listopad, więc przechodzimy teraz do butów. Tadam! Mamy tutaj takie trapery, słuchajcie, wciągane z gumową cholewką, zamsz, ale też guma, materiał rozciągliwy, elastyczny na grubej podeszwie. Więc teraz te zimniejsze dni to jest w sam raz. Oczywiście jak deszcz pada, to po nie nie sięgam, prędzej wtedy zakładam kalosze. No ale ten czubek, również wracamy do tego tematu ponownie. Kwadrat lub prostokąt nawet w traperach robi robotę. Gdyby to było okrągłe, już byłoby takie troszkę nudne, więc jednak czubek ma wielkie znaczenie w butach, zwracajmy na to uwagę. Uwielbiam je, uwielbiam ich kolor. Tutaj widzicie dosyć sportową stylizację, taką po prostu, którą założyła na spacer. Tak stwierdziłam, że po prostu tym razem nie będę z nich robić eleganckiej stylówki, tylko coś bardziej takiego codziennego. To jest coś, co bym założyła do lasu na przykład, na spacerze z rodziną, niekoniecznie coś, co do wyjścia do knajpy, niekoniecznie, ale bardziej taki ala sportowy look na co dzień. No i one są super wygodne, zdaje się, że z Zary, tak, z Zary są, ale wydaje mi się, że na Sellpy je znalazłam. No i jest to coś innego niż te takie typowo beżowo-czarne, które się widuje, albo całe czarne. Ten zamsz zielony jednak też dodaje fajnego kontrastu stylizacji. Następnie pokażę Wam okulary z H&M-u, które przywiozłam ze Sztokholmu. Bardzo często je nosiłam w listopadzie. Bywały dni mroźne, ale słoneczne, więc wtedy te wjeżdżały awiatory. Uwielbiam je, uwielbiam, są takie naprawdę ponadczasowe. Jednocześnie taki okrągły dosyć kształt, niespotykany zazwyczaj te, które miałam w szafie dotychczas, były bardziej w kwadrat. To mnie urzekło. Kiedy był słoneczny dzień w Sztokholmie, musiałam iść po okulary, bo swoje zostawiłam w samochodzie w drodze do lotniska, o czym już wspominałam w filmie o Sztokholmie, jak rozmawiałam, co stamtąd przywiozłam. No ale one są dalej dostępne w H&M, więc jeżeli Wam się podobają, bardzo Wam polecam ten model. Jednak aż tak często nie sięgam po okulary z sieciówek ostatnio, ale jak już jakieś zamawiam, czy jakieś biorę, to muszą być wyjątkowe, a te uważam, że na pewno będziecie zadowolone, jeżeli sięgniecie po ten model. Na koniec chcę Wam pokazać kurteczkę z wypełnieniem, co prawda sztucznym, nie jest to naturalny puch. No i to jest ASOS, czy nie? A nie, Pretty Little Thing. I to jest w ogóle z działu Petite, więc może dzięki temu, że jest Petite, mamy krótszy ten krój, co fajnie wygląda do różnych stylizacji. Szczególnie w niej lubię wyciągać rękaw, który ma dziurkę na kciuka. Takie sportowe topy zapinane pod szyję, super wyglądają z tą kurtką. Mam też taką stylówkę jedną z Instagrama, tutaj Wam wkleję, którą robiłam jakiś czas temu z okularami przywiezionymi z Danii, z Kopenhagi, więc też fajny taki styl z tego powstał, taka ale nowoczesny, ale sportowy. No i to, co mi się podoba, to to, że nie ma żadnych tutaj pikowań. Jest to jakby gładki materiał wypełniony sztucznym puchem, ściągany tutaj, zobaczcie, kołnierz, ale też te ściągacze są też na dole, więc taka błówka powstaje z tej kurtki, bardzo mi się podoba. No i ta biel oczywiście nam świetnie przełamuje takie ala już wczesno-zimowe stylizacje, więc dla mnie to jest taka kurtka przejściowa, którą używam właśnie między jesienią a zimą. Teraz nawet do tych właśnie traperów, które widziałyście przed chwilą, czy do kaloszy, czy do jednych z zimowych butów, o których wspomnę w najbliższych filmikach już bardziej zimowych. Nie będę Wam dzisiaj pokazywać, bo są momenty, które po prostu jest jeszcze za ciepło, żeby je nosić, ale uwielbiam tą markę. Też o niej wspominałam w filmiku o Sztokholmie, więc jeszcze do tego wrócimy. Ale też nieraz zakładałam z tamtymi właśnie butami, o których jeszcze będę mówić, tę kurtkę. Więc bardzo ją lubię, jest bardzo milusia, ciepła. Mimo że nie ma naturalnego puchu, to też zdaje egzamin na chłodniejsze dni. No i to by była moja selekcja, wszystkie stylówki, zobaczyliście, co nosiłam przez ostatni czas. W najbliższym czasie mam dla Was film bardzo ciekawy. Przyszedł mi tak do głowy ze względu na to, że na święta wybieram się do Szwajcarii, więc temat w ogóle podróży, podróżowania z klasą jest dla mnie czymś bliskim. Staram się od jakiegoś czasu bardziej zwracać uwagę na to, jakie biorę torby podróżne, jak się ubieram, jadąc na lotnisko i do samolotu, aby było wygodnie, ale też z klasą, więc o tym powiemy więcej w najbliższym filmie, jak podróżować z klasą i jakie wybierać torby podróżne. Bo zrobiłam dla Was research, który warto wybierać z marek światowych, które też są warte uwagi, więc to będzie ciekawe, myślę, bo widziałam wiele razy wielkie faux pas, jeśli chodzi o to, jak ludzie dobierają rzeczy podróżne względem swojego stylu, że to nie do końca jest przedłużenie ich indywidualności, a fajnie jest jednak, aby to był element osobisty, to w czym nosimy rzeczy na podróż, jakie buty dobieramy też na podróż, to też jest wszystko ważne. Bardzo się cieszę, że będę mogła Wam to w najbliższym czasie przekazać. Ściskam Was, życzę Wam wspaniałego tygodnia i do następnego nagrania modowego. Buziaki, dzięki wielkie, pozdrawiam Was wszystkich, pa pa!